Dzisiaj Bóg Cię woła, wciąż na Ciebie czeka. Opamiętaj się, człowieku, nie bądź przeciwnikiem Boga. Zatrzymaj się na kilka sekund i wsłuchaj się w te słowa. Czy w nawale codziennych spraw potrafisz się jeszcze wsłuchać w głos Boga i usłyszeć Go? Czy wstając rano pierwszym Twoim zajęciem jest nastawienia ekspresu na poranną kawę, a może jest to cicha i szczera modlitwa do Boga? Wystarczy tylko kilka słów, ale Ty o tym zapomniałeś, bo myślami już byłeś w pracy i całej tej ludzkiej bieganinie, prawda? Dlatego zapomniałeś o tym, który Cię stworzył i od początku, czyli od momentu Twojego urodzenia, aż do dzisiaj i nigdy, nawet na sekundę nie przestał się Tobą opiekować, bo przecież wszystko, co człowiek ma, pokój i radość, błogosławieństwa i osobiste bezpieczeństwo, jest w rzeczywistości pod Bożą kontrolą. Bóg jednak wciąż na ciebie czeka, bo miłość Boga rozlewa się jak woda źródlana, jest dana tobie i mnie, i innym, i tym wszystkim, którzy rzeczywiście szukają prawdy i oczekują ukazania się Boga. Jeżeli już zrozumiałeś, jak dużo zawdzięczasz Bogu, to podziękuj Bogu takimi słowami. Panie Boże, Ty widzisz, jak dużo spraw życia codziennego mnie absorbuje i często ponad miarę przytłacza, ale pragnę Ci z całego serca podziękować za Twoją dobroć i to, że nigdy mnie nie opuściłeś, nawet jak ja opuściłem Ciebie. Ty, Boże, zawsze wiernie stałeś przy mnie i jak było mi ciężko, pomagałeś mi nieść mój ciężar. Bez Ciebie, Boże, nie byłbym, byłabym tym, kim jestem dzisiaj i bez Ciebie, Boże, nie miałbym, nie miałabym tego, co mam dzisiaj, dlatego szczerze Ci za to wszystko, Boże, dziękuję i obiecuję, że od teraz będę bardziej wyczulony, wyczulona na Twój Boży głos. Amen. Podziel się tym przekazem z innymi, żeby i oni też mogli się zatrzymać i pochylić głowy przed Bogiem.